Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
trzynaście po ósmej, więc w studiu gość Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Polska Grupa Górnicza to jest miejsce gorące. Będzie strajk?
Oj, wie pan, no to jest decyzja, którą podejmować będą moi koledzy z...
Ale ja nie wierzę, że pan nie wie, czy będzie, czy nie.
E, nie no, tam są odpowiednie instytucje, tam są odpowiedni szefowie związków zawodowych i to naprawdę oni będą podejmować decyzję, czy w jakikolwiek sposób będzie zaostrzona akcja protestacyjna, bo przypomnę, że chyba od piątku mamy pogotowie strajkowe w Polskiej Grupie Górniczej. Z tego co wiem, to chyba jutro spotykają się centrale związkowe, które funkcjonują w Polskiej Grupie Górniczej i to one zdecydują o dalszej eskalacji, bądź też nie tej akcji protestacyjnej.
Dobrze, to <laughs> zakładamy, że to od pana nie zależy, więc gdyby to od pana zależało, to,
Ja mogę służyć dobrą radą, tak jak wujek dobra rada, panie redaktorze, a nic poza tym.
to, to wujek dobra rada co by radził, że powinien być strajk, czy nie?
Znaczy wujek dobra rada przede wszystkim musiałby wiedzieć, jaka jest faktycznie sytuacja ekonomiczna firmy, bo mamy do czynienia z takim trochę <clears throat> hmm, sytuacją no, lekko kuriozalną. Oczywiście górnicy wierzą w dalszym ciągu w to, że firma prosperuje świetnie, bo tak im mówiono przez ostatnie cztery lata, że ma znakomite wyniki, że w ogóle jest high life i, i że stać ją na wszystko. Z drugiej strony docierają głosy, że ten high life się skończył i to przynajmniej w połowie ubiegłego roku i wcale nie jest tak dobrze, ale paranoja całej tej sytuacji polega na tym, że z tego co wiem, to moi koledzy podczas tych rozmów zarówno mediacyjnych, jak i wcześniejszych <clears throat> tak naprawdę nie są informowani o tym, jaka jest faktyczna sytuacja ekonomiczna Polskiej Grupy Górniczej. I jeżeli jest to prawda, no to w takiej sytuacji rzeczywiście trudno prowadzić jakiekolwiek rozmowy.
No, nie no, prawdopodobnie to...
To nie dziwię się, że akurat dwanaście i pół procent, że żądania są bardzo ostre, że załogi na wczorajszych masówkach wyrażały swoje bardzo mocne niezadowolenie sytuacją płacową. Ktoś, kto karmił taką karmą propagandową przez cztery lata, co tu dużo ukrywać, rozmuchał nastroje.
A nie było trochę tak, panie przewodniczący, że sami przekazywaliście ten komunikat dalej jako związki zawodowe, że jest dobrze w górnictwie? Oczywiście była prosperity przez kilka ostatnich lat, no ale wynika z tego, że chyba już się skończyła.
Oczywiście trochę ma pan racji, ale tylko trochę, ponieważ pragnę bardzo wyraźnie podkreślić, że no ja osobiście i moi koledzy już od roku dwa tysiące siedemnastego zwracali uwagę, że są pewne elementy samej wewnętrznej restrukturyzacji Polskiej Grupy Górniczej, które nie są do końca udane, że za chwilę skończy się koniunktura cenowa, że za chwilę będziemy objęci i jesteśmy objęci e, kwestiami związanymi z wprowadzaniem pakietu klimatyczno-energetycznego w Unii Europejskiej. To będzie problem dla polskiej energetyki i ten sam dla polskiego górnictwa, która funkcjonuje w większości na węglu, na węglu kamiennym.
Zauważaliśmy, że źle się dzieje, jeśli chodzi o kwestię handlu węglem, importu węglem, przecież pisma i stanowiska były słane już w zasadzie od momentu końcówki rządu pani premier Beaty Szydło. A odkąd w dwa tysiące siedemnastym roku premierem został Mateusz Morawiecki, a ministrem był Krzysztof Tchórzewski razem z Grzegorzem Tobiszowskim, no to chyba tych stanowisk dotyczących niepokojącej sytuacji w Polskiej Grupie Górniczej było dziesiątki.
No to spójrzmy...
Ale oczywiście być może trzeba było wtedy ostrzej zareagować, a nie tylko słać pisma.
No właśnie, to zobaczmy na to, jak jest. Też odpowiadając na to pana pytanie, jak jest. No realia takie są, że ceny węgla w dół, to rzeczywiście, to sam pan przyznał. Węgiel na zwałach oprócz tego masowo zalega, a nawet zimy nie ma w tym roku. I to pokazuje, w jakich realiach górnicy walczą o podwyżki.
Znaczy pan, dla górnictwa, jeśli chodzi o tą zimę, to w tej chwili jest tak, że to lato jest bardziej korzystne, a nie zima. Bo jak jest dobre lato, no to wszystko chodzi na full od lodówki po wszystkie klimatyzatory i wszystkie wentylatory i wtedy, nie wiem, czy pan sobie przypomina, w ubiegłym roku bodajże mieliśmy dwudziesty, dwudziesty stopień zasilania, tak, ale w tym sektorze bytowo-komunalnym, <clears throat> no to, to, to też już w zasadzie ludzie zaczynają, znaczy inaczej, takiego wolumenu podażowego, ilościowego, jak to było jeszcze pięć sześć lat temu, już po prostu nie będzie, bo e, ludzie jednak mają coraz bardziej ekologiczne swoje przydomowe źródła ciepła, e, coraz mniej się zużywa tego węgla, nawet jak piec jest węglowy.
No ale jest ten tak zwany sektor bytowo-komunalny, to się ładnie nazywa.
E, I generalnie rzecz biorąc, Polska Grupa Górnicza docelowo w perspektywie najbliższej dekady będzie to, co wyfedruje, sprzedawać przede wszystkim na rzecz energetyki. Ale tu mamy klucz sprawy, panie redaktorze, ponieważ no jest co najmniej nieporozumieniem sytuacja tego typu, że funkcjonują obok siebie dwie spółki Skarbu Państwa, w której na przykład jedna w stosunku co do drugiej jest udziałowcem i ta jedna w stosunku co do drugiej działa na jej szkodę, ponieważ jeżeli prawdą jest to, a ponoć to jest prawdą, że Polska Grupa Energetyczna jako udziałowiec Polskiej Grupy Górniczej zakontraktowała węgiel rosyjski w dużym wolumenie ilościowym, bo tego ponoć jest około cztery, a niektórzy mówią, że więcej milionów i to po droższych cenach niż węgiel zakontraktowany w Polskiej Grupie Górniczej, no to ja się dziwię, że do tej pory z tego tytułu jeszcze nikt nie poniósł konsekwencji, ale to niestety świadczy o kompletnym braku nadzoru Ministerstwa Energii ludzi przeze mnie wcześniej wspomnianych.
A, a propos... I Solidarność się oburza jakoś szczególnie na ten fakt, bo inne związki zawodowe, w tym przypadku na przykład Sierpień osiemdziesiąt, zwraca uwagę. Za premiera Tuska to Solidarność stała na torach, jak rosyjski węgiel wjeżdżał. Teraz nie stoi.
A nikt nie powiedział, że, że nie będzie stała, tylko że już wtedy za premiera Tuska, no niestety mm, nie wprowadzono żadnych regulacji, które mogą ograniczyć ten import, bo to, że Unia Europejska, bo takie są procedury, nałoży cło na rosyjski węgiel, no to jest marzenie ściętej głowy, na to po prostu nie pozwolą uwarunkowania międzynarodowe, między innymi to, że jesteśmy członkiem W T A. Natomiast, panie redaktorze, generalnie rzecz biorąc, Trzeba powiedzieć o tym, że gdyby był nadzór właścicielski nad jedną, drugą firmą, czyli mówiąc krócej nad przede wszystkim energetyką i górnictwem, no to pewnie nie mielibyśmy takiej sytuacji, że ten nieodebrany, a zakontraktowany, bo przypomnę, że ten węgiel, który leży w tej chwili na zwałach Polskiej Grupy Górniczej, to jest węgiel, który zakontraktowała polska energetyka, która go nie odbiera, a ma na swoich zwałach węgiel rosyjski.
Szersze, szersze zjawisko oczywiście, ale dwanaście procent. No, dlaczego dwanaście, panie przewodniczący, a nie dziesięć na przykład?
A to już niech mi pan wierzy, to już jest decyzja moich kolegów wewnętrznie P G G.
No, to, jakie to jest wyliczenie? To, to jest ciekawe.
To, to ja wiem, że to można humorystycznie powiedzieć na zasadzie słynnego pytania do dziennika telewizyjnego bez kozery powiem dwadzieścia, ale
No, bo wie pan, panie przewodniczący, no dwanaście procent podwyżki to myślę, że każdy z nas chciałby dostać, ale też kompromis to chyba polega na tym, że z czegoś się schodzi. Tymczasem w Polskiej Grupie Górniczej słychać już od mniej więcej pół roku chyba, że dwanaście procent to jest to taka cyfra niereformowalna, niezmienialna.
znaczy komuś się może to wydawać cyfrą niereformowalną, ale z drugiej strony też niereformowalne jest to, bo ja słyszę, że zarząd generalnie rzecz biorąc nie ma żadnych propozycji dotyczących wzrostu płac dla górników, że te wszystkie poprzednie spotkania kończyły się propozycją wzrostu zero przecinek zero. Dodatkowo jeszcze teraz wchodzi element czternastej pensji, która też była podpisana i system wyliczania też był podpisany i teraz zarząd coś tam machluje, żeby nie wszystkim wypłacić ją tak, jak wynika to z porozumienia z dwa tysiące osiemnastego roku. E, oczywiście to jest tak, że strony gdzieś powinny się blisko spotkać, tak? E, oczywiście to jest tak, że konsensus polega na tym, że nikt nie jest z niego zadowolony i wtedy on jest prawdziwy. No, ale, ale do tej pory no, to jest tak, że strony się mocno okopały przy swoich żądaniach.
Z definicji konsensusu.
Ale podkreślam to, co mówiłem na początku, jeżeli się nie zna sytuacji ekonomicznej, jeżeli się, a to jest, to jest delekt pracodawcy, nie przedstawia konkretnych propozycji podwyżek płac, sytuacji ekonomicznej firmy, oto trudno się dziwić moim kolegom, że nie mówią dwanaście procent i ani grosika mniej.
No to może Marian Banaś co nieco wyjaśnił ostatnio o sytuacji Polskiej Grupy Górniczej, bo mowa w tym raporcie Najwyższej Izby Kontroli, że tam te wyniki to były gorsze niż w rzeczywistości były, a nawet były zawyżane, to kreatywna księgowość, jak rozumiem. Więc to może też pokazuje, w jakiej sytuacji Polska Grupa Górnicza jest i pokazuje, w jakich realiach trwa ta walka o te podwyżki.
Czy pan to nie Marian Banaś robił ten raport, tylko robiła Najwyższa Izba Kontroli jeszcze pod auspicjami pana prezesa Kwiatkowskiego, Kwiatkowskiego, z tego co pamiętam.
No to prawda, ale pokazał.
Mi trudno oceniać dokument, którego tak faktycznie, przyznam się szczerze i bez bólu nie czytałem. Z tych informacji prasowych wynika, że coś rzeczywiście było nie tak, że ktoś tam celowo wartość niektórych aktywów zaniżał, niektórych aktywów zawyżał. Polska Grupa Górnicza niech się z tego tłumaczy, jeżeli rzeczywiście cały ten proces transformacji przebiegał niezgodnie z prawem, to niech ci, którzy go przeprowadzali, niech tymi ludźmi się zajmie prokurator i tyle.
Dziś w prasie, panie przewodniczący, choć nie mamy problemu ze smogiem póki co dużego tej zimy, a to dlatego, że nie jest aż tak zimno. W każdym razie jest sondaż, który mówi, że większość ankietowanych Polaków byłaby w stanie więcej zapłacić za prąd, gdyby nie był z węgla. Co pan na to?
Znaczy ten sondaż, nie chcę nikogo dyskredytować, ale ten sondaż pewnie jest zrobiony na takiej zasadzie, czy węgiel jest odpowiedzialny za smog. I, i to nie jest tak do końca, bo oczywiście za smog jest odpowiedzialna sytuacja związana z tym, że mamy zbyt dużo starych źródeł ciepła, tak zwanych kopciuchów. Natomiast kwestia prądu i polityki klimatycznej to są zupełnie dwie inne rzeczy, bo ludzie muszą zdawać sobie sprawę z tego, że z energii konwencjonalnej, tej produkowanej z węgla, emitowane jest C O dwa, które nie ma nic wspólnego ze smogiem i nie ma nic wspólnego z truciem.
Pieców węglowych niewymienionych.
A co do tego czystego powietrza i co do smogu, to ja bardzo mocno podkreślę, że w ubiegły piątek mieliśmy tutaj w Katowicach wizytę i pana ministra Kurtyki, i pana ministra Woźnego odpowiedzialnego właśnie za klimat. I to nie kto inny, tylko strona społeczna, Solidarność zgłosiła pewne pomysły, projekty programów pilotażowych do tego programu Czyste Powietrze. Najważniejszym w naszej ocenie jest to, żeby e, przyznać dotację bez względu na dochód każdemu, kto chce wymienić swoje źródło ciepła w wysokości dwunastu tysięcy złotych i żeby program odadministrować, bo on jest tak zaadministrowany, że złożenie wniosku, e, przeczytanie tych sześćdziesięciu stronic, wypełnienie tych sześćdziesięciu stronic powoduje, szczególnie ludzie starsi mają z tym olbrzymie problemy, e, a można to zrobić inaczej, ale myślę, że kluczowym elementem jest te dwanaście tysięcy dofinansowania.
Nie no, to podobno program działa, tak mówi się, że program działa.
Program jest nieskuteczny, panie redaktorze, to wie każde dziecko, bo, bo jeżeli w naszym województwie wydaliśmy na program sto pięćdziesiąt milionów złotych, a powinniśmy wydać już biorąc pod uwagę ilość pieców do wymiany około pięćset milionów, no to, no to on, mówiąc w skrócie, jest niestety kompletnie stoi w miejscu.
I minister przyznał panu rację, Kurtyka, że program nie działa?
Ja nie spotkałem się nigdy z takim ministrem, który przyznałby, że źle działa. No i pan minister pewnie też tej racji nie przyznał i nie przyznał w piątek, ale co ważne, stwierdził, że wszystkie te nasze propozycje, które składaliśmy na Wojewódzkie Rady Dialogu Społecznego, będą brane pod uwagę przy nowej konstrukcji teraz i przy korekcie programu Czyste Powietrze. I ja myślę, że przede wszystkim te dwie, które wymieniłem, powinny się bezwzględnie w tej korekcie znaleźć.
Dominik Kolorz, przewodniczący Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.